Czytania, bracia i siostry, mówią o nieuniknionej konfrontacji dwóch rzeczywistości, dwóch światów. Może nawet byłoby lepiej powiedzieć rzeczywistości i tego, co się wydaje być rzeczywistością, świata miłości Bogu, w Bogu, no i tego świata naszego. To jednak te czytania w końcu mówią o miłości, o miłości Boga do człowieka. Nawet nie o naszej do Niego, tylko o Niego, o Jego miłości do nas. Żyjemy w tym świecie i w świecie przepełnionym nienawiścią, cierpieniem, chorobami, grzechami. I nikomu tak naprawdę nie jest dobrze na tym świecie, nawet tym, o których się mówi zwykle, że się dobrze urządzili. Oni też cierpią. Im też jest źle. I dlatego Bóg ulitował się nad nami i postanowił przez swego Syna, przez Jezusa Chrystusa wyciągnąć nas z tego świata, wybawić nas. Taki jest sens słowa zbawienie, czyli wybawienie z kłopotu, który mógłby być kłopotem wiecznym, kłopotem nieskończonym. Potrzebna była taka ingerencja, która byłaby nie tylko wybawieniem nas ze świata, który, jak widzimy, coraz bardziej się degeneruje i on nie jest światem wiecznym, tylko światem przemijającym. Ale Pan jeszcze zrobił coś więcej, bo nie tylko wybawił nas z tego kłopotu, który się nazywa życie doczesne, ale też nam dał coś więcej niż ten kłopot. Dał nam życie wieczne. I to przepełnione miłością. Jego plan uratowania człowieka wypływa z jego, i tu nie boją się powiedzieć tego teolodzy, szalonej miłości, że Bóg jakoś oszalał z miłości do człowieka. Zakochał się w człowieku, zakochał się w swoim stworzeniu. I dlatego nas zbawił. Jest to miłość do nas wszystkich, ale z tej miłości nie wszyscy oczywiście korzystamy, bo nie każdy nawet czuje taką iskrę świadomości w sobie, która by go rozpaliła przynajmniej do wdzięczności, albo przynajmniej do świadomości tego, że jest kochany. Bóg jest zakochany w człowieku i sam stał się człowiekiem właśnie z tej miłości, bo innego rodzaju eksperymenty na pewno nie wchodziłyby w grę. Sam stał się człowiekiem, aby dokonać w nas czegoś niezwykłego. Zbawić nas i zjednoczyć ze sobą. To słowo zjednoczyć ze sobą to jest nie tylko coś takiego, że On i my będziemy po prostu tak blisko siebie. Będziemy aż w sobie. Jezus powiedział, że abym ja był w nich, Tak prosi Ojca w ostatnich słowach tej Ewangelii. On prosi, żeby On był w nas, wewnątrz. Czyli to nie chodzi o takie stanie 15 centymetrów obok siebie, tylko aż gdzieś tam w przepastnych otchłaniach naszego jestestwa On chce w nas uczestniczyć i jednocześnie sam odsłania również przed nami niezgłębione, nieskończone otchłanie swojej miłości. Mamy dostęp do tego drzewa życia, czyli do tych korzeni nawet i do owoców, do wszystkiego, co jest Jego istnieniem. Tymczasem ten świat i władca tego świata, szatan, zazdrośnie walczą o człowieka i też każdy z nas czuje te pazury jego zazdrości na swojej duszy czy nawet ciele. Zazdrośnie walczy szatan o człowieka, używając wszystkich sił, aby człowieka odstraszyć od przejścia do świata miłości w Bogu, które to przejście wcale nie musi utożsamiać się ze śmiercią, ale bardzo często jest albo czymś w rodzaju śmierci, albo wprost nawet śmiercią. Zarówno Szczepan, jak i Jezus z dzisiejszych czytań ukazani są w dzisiejszych fragmentach, dzisiaj przeczytanych fragmentach, w chwili, to rzecz szczególna, gdy patrzą w niebo. Jezus wypowiada swoją kwestię, swoją modlitwę, taką pełną emocji, uczuć, bardzo głębokich do Ojca, ale wcześniej uniósł swoją głowę i spojrzał w niebo. Tak samo Szczepan przed śmiercią spojrzał w niebo. Zwykle, kiedy w czytaniach liturgicznych powtarzają się jakieś motywy, one są sygnałem do medytacji, do zastanowienia się, dlaczego właśnie tak. Oto właśnie oni są zapatrzeni w niebo. Ich uwaga jest skierowana na Ojcu, aby z Ojcem stanowić jedno. I dlatego tak trudne fragmenty swojego życia, jak ukamienowanie czy ukrzyżowanie, nie tylko potrafili przyjąć, ale przyjmując, potrafili tak znieść, że można byłoby śmiało powiedzieć, z godnością umierali. Bez tchórzostwa, bez lęku, bez drżenia, bez odwoływania zeznań. Umierają jakby nie zauważając śmierci. Dlatego, że ich uwaga jest cała skierowana na Bogu i to skierowanie, właściwie kontemplowanie Boga sprawia, że śmierć, ból, cierpienie jakby do nich nie docierają, zatrzymują się na ich zewnętrznej powłoce. To jest znieczulenie nawet na śmierć i na ból. Miłość. Miłość potrafi człowieka znieczulić w bólu, bardziej niż jakiekolwiek środki znieczulające. A jeśli jest to miłość tego rzędu, tego gatunku, to i ból staje się praktycznie niezauważalny.
Za tą miłość i jedność z Jezusem, Jego Ojcem, za tą miłość Szczepan został ukamienowany. Za tą miłość Jezusa do Ojca Jezus został ukrzyżowany. Szatan walczy o to, żeby nikt nie wydostał się ze sfery jego wpływów. No a jest to już ostatni jego przyczółek, ponieważ, jak mówi Biblia, zanim świat ludzki został stworzony, szatan został strącony z nieba. Była jakaś tajemnicza walka między istnieniami, o których niewiele mamy pojęcia, które nazywamy aniołami czy mocami przestworzy. I tam gdzieś w tych przestworzach naszego świata dokonała się bitwa, która skończyła się klęską szatana. Został mu jeszcze ostatni przyczółek, świat ludzi. I to tylko z tego powodu, że ludzie sami sobie tego zażyczyli przez grzech pierworodny. Gdyby nie ta pomyłka, świadoma zresztą, nie byłoby cierpienia, śmierci, nie byłoby jego wpływów. Ale zaprosiliśmy go na ziemię i teraz musimy z tego jakoś wybrnąć. Toczy się więc walka teraz już tylko o nas, bo szatan stracił już wszystko. Zostali mu już tylko ludzie i piekło. I to jest bardzo istotne, po której stronie człowiek stanie. Czy po stronie zwątpienia w to, że Bóg jest miłością, czy po stronie wiary w to, że Bóg jest miłością. Po stronie kamienujących i krzyżujących, czy też zapatrzonych w Boga. Nie ma tej strefy pośredniej. Nie ma kogoś takiego, kto by stał pomiędzy jedną a drugą armią i był obserwatorem, bo los takich osób przypominałby chyba raczej na przykład grupę reporterów, która dostała się pomiędzy dwa fronty ostrzeliwujące się nawzajem. To jest po prostu miazga wtedy z takich osób zostaje. Walka z ciemnością może być zwycięska tylko dzięki jedności z Bogiem Ojcem przez Chrystusa w Duchu Świętym. Tak to wygląda trochę teologicznie, ale to wcale nie znaczy, że jest to zupełnie niepraktyczne czy nie do zrealizowania nawet dzisiaj i to właśnie o tej godzinie. Szczepan patrzy w niebo, widzi chwałę Bożą, Jezusa po prawicy, ale dlaczego? Bo właśnie był pełen Ducha Świętego. Ten Duch pozwalał mu tak uczestniczyć w życiu Ojca i Syna. Gdyby nie ten Duch, gdyby nie ten Duch Święty, on by może wiedział, że jest Pan Bóg, ale nie miałby nic z nim wspólnego. Tylko Duch Święty daje człowiekowi przystęp do Ojca i do Jezusa. Jezus prosi w Ewangelii Ojca, abyśmy stanowili z Bogiem jedno, tak jak On z Nim stanowi jedno. I ta jedność to się właśnie nazywa Duch Święty. Ta jedność to jest aż osobą. Ta jedność jest miłością. Bez Ducha Świętego nie mamy kontaktu z Bogiem Ojcem. Nasza relacja z Jezusem sprowadza się wtedy tylko do wiedzy o tym, że ktoś taki jest.
Wiara nie jest wiedzą, że Bóg istnieje, ale jednością w miłości. Jest właściwie uczestnictwem już w życiu Boga. I właściwie takie życie w Duchu Świętym rozpoczyna się w Chrzcie Świętym. Ale Pan Bóg potrzebuje, zresztą i człowiek również, w pewnym okresie naszego istnienia bardzo jasnej, świadomej deklaracji ze strony człowieka, że człowiek rzeczywiście tego chce. Chrzcimy małe dzieci, takie, które są jeszcze nieświadome tego, co się z nimi robi, ponieważ rodzice dają takiemu dziecku najpiękniejszy prezent, jaki można dać w ogóle, życie wieczne. No nie wiem, czy zegarek, czy też może bombonierka jest lepszym prezentem w czasie Komunii Świętej, czy rower górski, niż to, że rodzice na przykład dadzą dziecku życie wieczne w czasie chrztu. Także wszelkie polemiki na ten temat, czy można dzieci chrzcić, czy nie, to one w tym momencie umierają. Bo jest to najpiękniejszy dar, ale to nie załatwia sprawy jeszcze. To właściwie rozpoczyna sprawę, ale ją nie kończy. Bo w pewnym momencie naszego życia potrzeba jest takiej deklaracji, takiego świadomego przywołania Ducha Świętego, w którym mówimy tak, ja bardzo chcę, Panie, żebyś Ty był Panem mojego życia, nie Panem w cudzysłowie, tak jak na przykład królowa angielska, która właściwie nie ma nic wpływu na politykę swojego kraju, tylko chcę, żebyś Ty rządził moim krajem, moim życiem. I dlatego obieram Cię, Duchu Święty, Jezusie, czy Jezusie Chrystusie, mój Zbawicielu, na jedynego mojego Pana, Ty się rządzi w moim życiu, mam do Ciebie zaufanie, wiem, że moją politykę, gospodarkę uczuciową i materialną będziesz świetnie prowadził, dasz sobie radę, nie muszę Ci podpowiadać, co masz robić w moim życiu. Amen, alleluja, maranatha. Tak można byłoby to streścić, co trzeba byłoby powiedzieć przynajmniej raz w życiu. Całe szczęście taką modlitwę mam już za sobą i to kilkakrotnie już mu tak powiedziałem, może nawet więcej razy. Teraz już jest Jego sprawa, co On z moim życiem zrobi. Ja się czuję bezpieczny. To jest Jego sprawa, co On z moim życiem zrobi. Życzę wam również takiego momentu w waszym życiu, kiedy powiecie Panu Bogu, tak, oddaję Ci moje życie, rób z tym życiem, co chcesz, ja Ci ufam, wierzę Ci. Na świecie nie ma nikogo, komu można było tak zaufać jak Tobie. I taki moment w życiu nazywa się zesłaniem Ducha Świętego. Bez tego świadomego zaproszenia Go, to właściwie żyjemy w potencjalnym Chrzcie Świętym. On jest faktycznie, ale on jest w stanie embrionalnym właściwie. Nigdy nie dokonaliśmy wyboru sami. Pan Bóg jest nam dany, ale my nie wybraliśmy Go. On przyszedł do nas, ale myśmy Go nie zaprosili. I to jest robota jakby w połowie zatrzymana. I takie zesłanie Ducha Świętego, czy wylanie Ducha Świętego, czy modlitwa o wylanie, ono może się dokonywać indywidualnie. Na przykład dzisiaj wieczorem możesz powiedzieć Panu, tak, chcę, żebyś był moim Bogiem. Mówię Ci to zupełnie świadomie, na przykład na ulicy jakiejś tam Wesołej, czy Tulipanów, czy gdzieś tam będziesz szedł i mu to powiedz w sercu. Możesz mu to powiedzieć przy modlitwie wieczornej, możesz powiedzieć to teraz. Możesz to powiedzieć na przykład wtedy, kiedy wejdziesz jakoś głębiej w życie chrześcijańskie, kiedy zaangażujesz się w jakąś wspólnotę modlitewną i wtedy już tam robią to w sposób bardziej fachowy. W każdym razie każdy z nas w swoim życiu powinien mieć taki moment przynajmniej raz, że zupełnie świadomie wybiera Boga za swojego króla, Pana. Bez tego jest bezpański.
I każdy może się nim zająć. Każdy duch może się zająć taką duszą. Niekoniecznie Duch Święty. Bez Ducha Świętego nie mamy kontaktu z Bogiem Ojcem, a nasza relacja z Jezusem, jak powiedziałem, sprowadza się wtedy tylko do wiedzy, że ktoś taki jest, że jest Bóg. Sami zapewne nic nie moglibyśmy uczynić, aby pokochać Boga, ani nawet się zainteresować Bogiem, czy zrobić choćby krok w Jego kierunku. To On nas pierwszy umiłował i tak mówi o tym Pismo Święte i doświadczenie życiowe, że zawsze Pan Bóg pierwszy jednak wychodzi z inicjatywą do nas. Ten fragment z Jana, z Ewangelii Świętego Jana, dzisiaj przeczytany, odsłania nam tę wyjątkową wolę pokochania nas przez Boga. Jezus prosi Ojca, posłuchajcie, o to, byśmy my pokochali Ojca. On nie prosi Ojca, żeby Ojciec pokochał nas, bo o to nie trzeba prosić. On prosi Ojca, żebyśmy my pokochali Ojca. Dziwna prośba. Właściwie to nas powinien poprosić o to. Ale on wie, że nie ma sensu nas prosić, bo i tak nie za bardzo go wysłuchamy. On prosi Ojca, żeby Ojciec tak sprawił, żebyśmy my pokochali Jego.